W odcinku 19 dotyczącym teorii magii liczb Wszechświata przedstawiam kolejną część rozdziału o cząstkach elementarnych. Czytając treść mojej teorii magii liczb Wszechświata, można się dowiedzieć, jaką rolę we wszechświecie pełnią moje fundamentalne liczby Wszechświata oraz można się dowiedzieć, czy istnieje ruch czegokolwiek oraz można poznać dokładne wyliczenie zależności masy i energii, czyli wyliczenie wzoru E równa się 3 drugie razy mc kwadrat. Moja teoria magii liczb Wszechświata, czyli teoria wszystkiego, wyjaśnia, jaki jest podstawowy składnik Wszechświata. Wyjaśniam też, czy dla Wszechświata istnieje liczba zero oraz wyliczam na przykład stosunek prędkości światła widzialnego do prędkości maksymalnej światła, a także wyjaśniam, co to w ogóle jest prędkość. Pole elektromagnetyczne elektronów. Pole elektromagnetyczne elektronu to pole utworzone przez fotony tworzące kolejne warstwy elektronu, tworzące kolejne wiry o w przybliżeniu wspólnej osi wirowania i każda warstwa to osłona przed polem grawitacyjnym dla wewnętrznych warstw elektronu i rdzenia elektronu. To jakby zamknięta kulista kopuła posiadająca warstwy i osłaniająca wnętrze. Pole elektromagnetyczne o większych wartościach niż pole elektromagnetyczne jednego elektronu pod wpływem ilości elementów tworzących to pole to szeregi oddziałujących ze sobą fotonów i łączących się fotonów. To szeregi fotonów utworzone z zewnętrznych warstw tych elektronów, znajdujących się w pobliżu siebie, gdzie tworzone jest to pole elektromagnetyczne i w tym celu ustawionych wzajemnie tak, że się nie wyzerowują, czyli nie próbują niszczyć, odkształcać wzajemnie sobie struktur własnych pól elektromagnetycznych tych elektronów. Każdy elektron wytwarza własne pole elektromagnetyczne, a odpowiednio zgodnie ustawiające się elektrony mogą budować wspólne, mniej lub bardziej zgodne, duże i wielkie struktury pola elektromagnetycznego, czyli struktury przemieszczających się fotonów w postaci strumieni złożonych z szeregów oddziałujących ze sobą fotonów. Przykładem są elektrony przemieszczające się w przewodniku prądu w sposób częściowo uporządkowany i wytwarzające tzw. prąd i tzw. pole elektromagnetyczne. Podobnie tworzone jest pole elektromagnetyczne przez inne cząstki zbudowane np. z elektronów osiągających prędkości zbliżone do prędkości świetlnych, np. przez elektrony tworzące proton.
Neutron. Neutron zbudowany jest z 7 elektronów, czyli z 6 elektronów, z których zbudowany jest proton, i z jednego dodatkowego elektronu o ładunku elektrycznym minus 1e. Ten dodatkowy elektron okrąża jądro protonu z pewną prędkością. Prędkość dodatkowego elektronu w neutronie wynosi V dodatkowego elektronu równa się C razy K razy AW do potęgi minus pierwszej. Masa dodatkowego elektronu w neutronie wynosi najpierw iloraz V przez C podnosimy do kwadratu, potem wynik odejmujemy od liczby 1, następnie wykonujemy pierwiastek drugiego stopnia z wyniku, następnie masę elektronu dzielimy przez uzyskany wcześniej wynik i do tego dodajemy masę elektronu razy 1 podzielone przez AW minus 1. C to prędkość światła. K równa się 125,8, AW równa się 137,035 999 098 96. Masa neutronu wynosi. Masa neutronu równa się masa protonu plus masa dodatkowego elektronu. W neutronie dodatkowy ten siódmy elektron praktycznie nie zmienia struktury sześciu podstawowych elektronów dodatnich i ujemnych protonu, a rdzeń tego elektronu w postaci fotonu jako odrębna warstwa przelatuje przez środek struktury protonu i zachowując swoje warstwy zewnętrzne, takie jakie ma elektron, neutralizuje właściwość protonu dotyczącą ładunku elektrycznego. Te zewnętrzne warstwy dodatkowego elektronu w neutronie także przelatują przez środek neutronu, przez rdzeń protonu. Dokładniejszy opis ruchu siódmego elektronu w neutronie, jak na przykład powstaje cząstka alfa, jak przemieszcza się w szczegółach materia tworząca neutron, powodując jego znane właściwości, to kolejny temat do opisu w przyszłości. Mion. Mion to cząstka schowana w powłoce zwykłego elektronu, w warstwach zwykłego elektronu. W obliczeniach i nie tylko protonu pojawia się pewna charakterystyczna masa lub raczej stały wspólny iloczyn. Ma równa się AW minus 1 razy masa elektronu. Masa Ma dotyczy prędkości elektronu granicznej, od której jego ładunek elektryczny maleje przy wzroście prędkości. Prędkość elektronu, po przekroczeniu której musi następować przemiana elektronu, wyliczam według wzoru, który samodzielnie wyprowadziłem, wykorzystując prawdziwe, naturalne szczegóły w przebiegu zjawiska dotyczące zależności prędkości od masy, bez błędnej teorii względności. Vm równa się C razy pierwiastek z 1 minus m0 do kwadratu przez m kwadrat. Wstawiając zamiast masy m masę ma i zamiast masy m0 masę me, otrzymałem graniczną wartość prędkości elektronu przy której zmienia zasadniczo swoją strukturę. Ta prędkość wynosi VA równa się 299 784 358 metrów na sekundę. Przy wzroście prędkości tworzy się warstwa stanowiąca nowy, zmieniony rdzeń rozpędzonego do tak wyliczonej prędkości elektronu. Tak zwany ładunek elektryczny ulega zmniejszaniu przy wzroście prędkości i może przyjmować tylko wartości skwantowane. Opóźnienie takiego elektronu w stosunku do prędkości światła przy przekraczaniu prędkości VA wynosi delta VA równa się C minus VA równa się 8100 metrów na sekundę. Mion to efekt łączenia się trzech elektronów o ładunku 2/3 razy E każdy, nie wnikając w szczegóły, czy są to elektrony dodatnie czy ujemne. Takie elektrony, osiągając prędkość 3600 metrów na sekundę, mniejszą od prędkości światła, mają masę 3 drugie AW razy masa elektronu. Najpierw łączą się dwa elektrony i w wyniku powstaje masa dwukrotnie większa, a łączące się warstwy na moment odpowiedzialne za tzw. ładunek elektryczny, łącząc się, utworzą przez moment w sumie ładunek elektryczny 1/3 razy E, bo masa tej pary elektronów wynosi 3 razy AW minus 1 razy masa elektronu. Następnie ta para przyłącza trzeci elektron i ten komplet trzech elektronów, zmniejszając w całości swoją prędkość, odrzuca zbędną część fotonów unoszenia i tworzy wspólną powłokę do przeciwdziałania grawitacji, odpowiadającą ładunkowi elektrycznemu 1E. I dalej ten komplet o łącznej masie w przybliżeniu 3 drugie AW razy masa elektronu przemieszcza się wolniej od prędkości VA równej 299 784 358 metrów na sekundę. Masa elektronu w ruchu decyduje o tym, jaki jest ładunek elektryczny tego elektronu. Dwa elektrony o ładunku 2/3 E każdy i połączone w jedną całość na moment dają w sumie ładunek elektryczny 1/3 E, bo ich łączna masa wynosi 3 razy AW minus 1 razy masa elektronu. Ale jeśli dwa elektrony tylko się wzajemnie okrążają lub raczej przemieszczają w tym samym kierunku w pobliżu siebie z wielką taką samą prędkością, to ich łączny ładunek elektryczny może być inny. Neutrino. Neutrino to bardzo duża ilość kolejnych zewnętrznych warstw cząstek oddzielonych, oderwanych od rdzenia tych cząstek i tworzących jedną trwałą strukturę. Te zewnętrzne warstwy w przypadku elektronów jako całość biorą udział w tworzeniu zjawiska ładunku elektrycznego i pola elektromagnetycznego, oczywiście przed oderwaniem się od rdzenia elektronu. Neutrino elektronowe to najczęściej wszystkie warstwy zewnętrzne danego elektronu, czyli to jest elektron bez rdzenia danego elektronu, a rdzeń elektronu to centralna warstwa elektronu, to foton zwinięty do postaci wiru. Neutrino elektronowe może także być utworzone przez zewnętrzne warstwy elektronu bez pierwszej zewnętrznej warstwy elektronu lub bez dwóch pierwszych zewnętrznych warstw elektronu, numerując kolejne zewnętrzne warstwy elektronu od środka elektronu na zewnątrz elektronu. Po oderwaniu się zewnętrznych warstw elektronu przy prędkościach świetlnych rdzeń elektronu staje się fotonem i na przykład staje się lub może się stać podstawowym budulcem czarnej dziury. Oczywiście tu przypominam, że foton jako odrębna cząstka także jest wirem, ale elektron to wir utworzony z wielu takich wirów w postaci fotonów. Wir elektronu to wir złożony z wielu fotonów przemieszczających się po krzywych stożkowych. Efektem takiego przemieszczania fotonów składowych tego złożonego fotonu tworzącego elektron jest jego ruch wokół osi elektronu i jednocześnie materia tworząca każdy foton składowy przemieszcza się od wlotu elektronu przez centrum elektronu do wylotu z elektronu i następnie przemieszcza się przez obszary zewnętrzne elektronu, bliższe lub dalsze. Ponadto przypominam, że każdy foton musi być wirem, bo to wymusza grawitacja. Proszę także czytać także moje twierdzenia i opisy na temat elektronu w innych rozdziałach. Neutrino elektronowe nie oddziałuje tak jak elektron, głównie dlatego, że brakuje mu rdzenia elektronu. Neutrino elektronowe to struktura złożona z fotonów, kolejnych warstw fotonów, które przemieszczają się jako całość, podobnie jak w elektronie, ale różnica jest taka, że po oderwaniu się warstw tworzących neutrino od rdzenia elektronu przestają one przemieszczać się przez środek tego rdzenia elektronu, bo go nie ma, i przemieszczają się wzdłuż w przybliżeniu linii prostej z prędkością światła, a dodatkowe przemieszczanie się tych wszystkich warstw neutrina przez centrum pierwszej warstwy tak utworzonego neutrina ma charakter szczątkowy, ale jest niezbędne. Neutrino mionowe to mogą być dwa wiry stanowiące jedną całość, to znaczy wlot jednego wiru jest jednocześnie lub na przemian wylotem dla drugiego wiru i mają one w przybliżeniu wspólną oś obrotu i wspólny środek lub krążą wokół wspólnego środka, a warstwy tworzące neutrino to fotony zwinięte do postaci wirów. Jeden wir takiego neutrina jest złożony z warstw fotonów lewoskrętnych, a drugi wir tego samego neutrina jest zbudowany z warstw fotonów prawoskrętnych.
Takie neutrino mionowe nie oddziałuje z innymi cząstkami, bo jako całość nie jest wirem takim jak elektron i ma tylko moment pędu, a nie ma właściwości ładunku elektrycznego. Aby istniał tzw. ładunek elektryczny, potrzebny jest jeden sumaryczny, różny od zera ruch materii tworzącej taki wir od wlotu wiru danej cząstki do wylotu, czyli fotony tworzące warstwy zewnętrzne takiej cząstki muszą przemieszczać się w przeważającej części od jednego wlotu do jednego wylotu wiru, tworząc warstwy zewnętrzne danej cząstki. Neutrino mionowe nie reaguje na zewnętrzne pole magnetyczne, tak jak elektron, ponieważ fotony jakiejś cząstki tworzące jakieś odrębne zewnętrzne dla tego neutrina pole magnetyczne nie mogą korzystać z drogi przez wnętrze takiego neutrina, bo ta droga w obu kierunkach jest już zajęta przez fotony tworzące neutrino. Momenty pędu obu wirów tworzących takie neutrino mionowe nie znoszą się wzajemnie, ponieważ fotony lewoskrętne i prawoskrętne dają w sumie ten sam kierunek obrotów, bo przemieszczają się w takich neutrinach w przeciwnych kierunkach. Jeśli wpadanie materii w postaci fotonów lewoskrętnych do wnętrza takiego neutrina jest przesunięte w czasie w stosunku do momentu wpadania fotonów prawoskrętnych do wnętrza tego neutrina, to właściwości takich neutrin jeszcze bardziej mogą się komplikować. To znaczy neutrina mogą ulegać przemianom w czasie przemieszczania się. Jeszcze trzeba skomplikować ruch fotonów tworzących neutrina. Fotony nieparzystych warstw jednego wiru budującego mion wykonują obroty lewoskrętne, a fotony parzystych warstw wykonują obroty prawoskrętne oraz fotony nieparzystych i parzystych warstw drugiego wiru budującego mion wykonują obroty w przeciwnych kierunkach niż obroty pierwszego wiru. W jednej objętości zmieszczą się dwa w przybliżeniu takiej samej wielkości fotonu, ale o przeciwnych kierunkach przemieszczania się. W przypadku neutrina mamy dwa cykle przemiany fotonu tworzącego każdą warstwę neutrina, czyli dwa przejścia fotonów tworzących warstwę neutrina przez środek neutrina i jednocześnie w tym samym czasie mamy tylko jedno okrążenie osi obrotu tego neutrina przez fotony tworzące warstwy danego neutrina, podobnie jak w elektronie.